Czy znalazłeś się kiedyś w sytuacji finansowej, która wydawała się nie mieć wyjścia? Rachunki się piętrzą, długi rosną i masz wrażenie, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, pieniędzy nigdy nie wystarcza. W tym filmie podzielę się z Tobą prawdziwym duchowym skarbem, o którym niewiele osób wie. Potężną modlitwą do świętej Filomeny, szczególnie skierowaną do osób poszukujących finansowej prosperity. Nie mówię tylko o prostej modlitwie, ale o duchowym narzędziu, które zmieniło życie finansowe niezliczonych osób, przynosząc zaskakujące, a często natychmiastowe rezultaty. Jeśli będziesz oglądać do końca, odkryjesz nie tylko dokładne słowa tej potężnej modlitwy, ale także jak prawidłowo się modlić, aby zmaksymalizować jej efekty i otworzyć drzwi do prawdziwych finansowych cudów w swoim życiu. To może być klucz, którego brakowało, aby odblokować obfitość, na którą tak bardzo zasługujesz. Witajcie, moi drodzy przyjaciele. Jakim błogosławieństwem jest móc być z wami ponownie za pośrednictwem tego kanału. Dziś podzielę się czymś bardzo wyjątkowym, czymś, co może dosłownie zmienić bieg waszego życia finansowego i przynieść nowe światło nadziei na waszej drodze. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć niewytłumaczalną łatwość w prosperowaniu, podczas gdy inni, bez względu na to, jak bardzo się starają, walczą dzień po dniu tylko po to, by opłacić rachunki? Czy istnieje jakiś duchowy sekret przyciągania dobrobytu, którego wielu z nas nie zna? Odpowiedź brzmi tak. I dziś zdradzę wam potężną sojuszniczkę w świecie duchowym, którą niewielu zna, ale która okazała się niesamowicie skuteczna dla tych, którzy szukają finansowej transformacji. Święta Filomena, święta od spraw niemożliwych i beznadziejnych przypadków. Zanim przejdziemy dalej, chcę zadać szczere pytanie. Czy wierzysz, że wiara może przenosić góry także w twoim życiu finansowym? Pomyśl o tym przez chwilę, ponieważ to, czym się teraz podzielę, działa szczególnie dla tych, którzy naprawdę wierzą w moc wiary. Święta Filomena nie jest tak znana jak inni popularni święci i być może właśnie dlatego jej wstawiennictwo okazało się tak potężne i zaskakujące. Wielu nazywa ją świętą cichych cudów, tych, które pojawiają się, gdy najmniej się ich spodziewamy i często w sposób, jakiego nawet sobie nie wyobrażaliśmy. Urodzona w Grecji około III wieku, córka szlachciców, święta Filomena poświęciła swoje życie wierze, nawet w obliczu strasznych prześladowań. Jej historia jest naznaczona odwagą i niezachwianym zaufaniem do Boga, nawet w obliczu największych przeciwności. To właśnie dzięki tej niezłomnej wierze stała się tak potężną orędowniczką dla nas wszystkich. Ale możesz się zastanawiać, jak święta Filomena może mi pomóc konkretnie z moimi problemami finansowymi.
Co czyni ją tak wyjątkową orędowniczką w kwestiach pieniędzy i dobrobytu? Odpowiedź leży w świadectwach tysięcy osób, które na przestrzeni lat zgłaszały prawdziwe finansowe cuda po zwróceniu się do niej z wiarą i oddaniem. To historie o niespodziewanie spłaconych długach, możliwościach pracy, które pojawiają się z dnia na dzień, interesach, które nagle zaczynają prosperować, a nawet kwotach pieniędzy, które pojawiają się w niewytłumaczalny sposób. Czy utożsamiasz się z którąś z tych sytuacji? Czy potrzebujesz cudu finansowego w swoim życiu? Jeśli odpowiedź brzmi tak, oglądaj dalej, ponieważ modlitwa, którą się z Tobą podzielę, może być dokładnie tym, czego szukałeś. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite w tej modlitwie? Jest prosta. Nie wymaga skomplikowanych rytuałów ani specjalnej wiedzy. Jedynym wymogiem jest szczerość Twojego serca i gotowość do uwierzenia, że tak, sprawy mogą zmienić się na lepsze w Twoim życiu. Zobaczmy teraz modlitwę do świętej Filomeny o dobrobyt finansowy. Sugeruję, abyś powtarzał za mną słowo po słowie z otwartym sercem i prawdziwie otwartym na błogosławieństwa, które wkrótce nadejdą. Chwalebna święta Filomeno, dziewico i męczennico Chrystusa, której Bóg dał moc czynienia najbardziej imponujących cudów, przychodzę dziś przed Ciebie z otwartym sercem i niezachwianą wiarą. Ty, która zostałaś doświadczona cierpieniem i pozostałaś wierna, spójrz ze współczuciem na moją sytuację finansową, która tak bardzo mnie dręczy. Trudności ekonomiczne powodują u mnie wielki niepokój i udrękę, uniemożliwiając mi życie w spokoju i odpowiednią opiekę nad sobą i moimi bliskimi. Święta Filomeno, potężna orędowniczko przed tronem Boga, Ty, która nigdy nie opuszczasz tych, którzy wzywają Cię z prawdziwą wiarą. Proszę Cię, wstawiaj się za mną w tym czasie niedostatku i potrzeby. Pomóż mi znaleźć rozwiązania dla moich długów. Otwórz drzwi możliwości, abym mógł godnie zapewnić utrzymanie mojej rodzinie i uwolnij mnie od niepokoju spowodowanego brakiem środków. Tak jak Bóg dał Ci łaskę przezwyciężenia wszystkich mąk bez utraty zaufania do Niego, daj mi również siłę, aby nie zniechęcać się w obliczu przeszkód finansowych, które napotykam. Zmień tę próbę w błogosławieństwo, ten niedostatek w obfitość, ten niepokój w pokój. Święta Filomeno, znana z rozwiązywania niemożliwych spraw, uczyń możliwym to, co niemożliwe w moim życiu finansowym. Niech przez Twoje cudowne wstawiennictwo doświadczę boskiej opatrzności w nieoczekiwany i cudowny sposób.
Obiecuję, droga święta, że jeśli otrzymam tę łaskę, będę rozpowszechniać Twoje imię i Twoją moc wstawienniczą, aby inni również mogli poznać Twoją dobroć i miłosierdzie. I będę używać otrzymanych środków nie tylko dla mojego dobra, ale także po to, by pomagać potrzebującym i chwalić Boga we wszystkich moich działaniach. Ufając w Twoją potężną pomoc i nieskończone miłosierdzie Boga, dziękuję z góry za cud finansowy, który wkrótce otrzymam. Amen. To potężna modlitwa, moi przyjaciele. Modlitwa, która przyniosła zaskakujące rezultaty wielu osobom. Ale pozwólcie, że podzielę się z wami kilkoma ważnymi wskazówkami, aby była jeszcze bardziej skuteczna w waszym życiu. Po pierwsze, stałość. To nie jest modlitwa, którą należy odmówić tylko raz, a potem o niej zapomnieć. Prawdziwe nabożeństwo przejawia się w wytrwałości. Zalecam, abyś odmawiał ją codziennie, najlepiej o tej samej porze, tworząc w ten sposób duchowe zobowiązanie, które pokazuje powagę Twojej prośby. Po drugie, prawdziwa wiara. Co czujesz, gdy odmawiasz tę modlitwę? Czy naprawdę wierzysz, że święta Filomena wstawia się za Tobą przed Bogiem? Wiara jest paliwem, które wzmacnia każdą modlitwę. Nie módl się mechanicznie, tylko powtarzając słowa. Wyobraź sobie rozwiązanie swoich problemów finansowych podczas modlitwy. Poczuj wcześniejszą wdzięczność za cud, który nadchodzi. Czy zauważyłeś, jak ludzie, którzy naprawdę wierzą, wydają się łatwiej przyciągać błogosławieństwa do swojego życia? To nie przypadek. Prawdziwa wiara zmienia naszą energię i dostosowuje nas do boskich sił, które rządzą wszechświatem. Po trzecie, działanie. Słyszałeś kiedyś powiedzenie, że wiara bez uczynków jest martwa? To dokładnie to. Podczas gdy modlisz się żarliwie do świętej Filomeny, musisz również wykonać swoją część. Szukaj możliwości, oszczędzaj, jeśli możesz, bądź pilny w swojej pracy. Modlitwa otwiera drzwi, ale to my musimy przez nie przejść. Czy jesteś gotowy zrobić swoją część, podczas gdy święta Filomena robi swoją? Pomyśl o tym. Po czwarte, wdzięczność. Nawet przed otrzymaniem pożądanej łaski, pielęgnuj wdzięczne serce. Wdzięczność jest jak magnes na więcej błogosławieństw. Bądź wdzięczny za to, co już masz, choćby wydawało się małe, a zobaczysz, jak to pomnaża pozytywną energię wokół ciebie.
A teraz pozwólcie, że opowiem wam kilka prawdziwych historii osób, które doświadczyły prawdziwych cudów finansowych po poświęceniu się temu nabożeństwu. To świadectwa, które wzmacniają naszą wiarę i pokazują nam, że tak, święta Filomena zwraca uwagę na nasze prośby. Maria, 58-letnia kobieta, była bliska utraty domu z powodu długu, który narastał po utracie pracy. Bez perspektyw i po wypróbowaniu wszystkich możliwych ludzkich zasobów, zaczęła codziennie odmawiać modlitwę do świętej Filomeny. 10. dnia jej nowenny otrzymała nieoczekiwany telefon z ofertą pracy z wystarczającą pensją, aby renegocjować swój dług i zatrzymać dom. Zbieg okoliczności? Maria jest pewna, że nie. Carlos, mały przedsiębiorca w wieku 63 lat, widział, jak jego firma jest na skraju bankructwa po latach trudności gospodarczych. Przyjaciel powiedział mu o nabożeństwie do świętej Filomeny w kwestiach finansowych. Zaczął odmawiać modlitwę codziennie przed otwarciem swojego sklepu. W mniej niż miesiąc stary klient skontaktował się z nim z propozycją partnerstwa, która nie tylko uratowała jego firmę, ale rozszerzyła ją poza to, co kiedykolwiek sobie wyobrażał. A ty? Czy kiedykolwiek miałeś zaskakujące doświadczenie po żarliwej modlitwie? Skomentuj poniżej swoją historię, ponieważ twoje świadectwo może wzmocnić wiarę wielu innych osób, które oglądają. Inną imponującą historią jest historia Dony Aparecidy, 70-letniej wdowy, która żyła tylko z małą emeryturą, niewystarczającą na leki i podstawowe potrzeby. Po poznaniu modlitwy do świętej Filomeny odmawiała ją 3 razy dziennie z niezachwianą wiarą. 2 tygodnie później została poinformowana, że ma prawo do świadczenia wstecznego, o którym całkowicie nie wiedziała. Otrzymana kwota wystarczyła nie tylko na uregulowanie rachunków, ale także na spokojniejsze życie przez następne lata. Co łączy tę historię? Szczera wiara, wytrwałość w modlitwie i otwartość na przyjmowanie błogosławieństw, nawet jeśli przychodzą drogami, których nigdy byśmy sobie nie wyobrazili. Chcę teraz zadać Ci ważne pytanie. Jakiego konkretnego cudu finansowego potrzebujesz w tej chwili? Czy to spłata długu, nowa praca, zasoby na leczenie, uratowanie firmy? Bądź jasny w swojej prośbie do świętej Filomeny. Święci doceniają szczerość i konkretność naszych modlitw. Pamiętaj również, że odmawiając modlitwę, którą się podzieliłem, możesz i powinieneś dostosować ją do swojej konkretnej sytuacji. Wspomnij o swoich konkretnych problemach. Nazwij swoje długi lub potrzeby. To sprawia, że modlitwa jest jeszcze bardziej osobista i potężna. Teraz porozmawiajmy o czymś równie ważnym – mocy nowenny.
Czy znasz to narzędzie naszej wiary? Nowenna polega na odmawianiu tej samej modlitwy przez 9 kolejnych dni. Liczba ta ma silną symbolikę duchową. Aby zmaksymalizować rezultaty Twojego nabożeństwa do świętej Filomeny, sugeruję, abyś odprawił nowennę, używając modlitwy, którą się podzieliłem. Przez 9 dni zarezerwuj specjalny moment, zapal świecę, jeśli to możliwe, i módl się całym sercem. 9 dnia zrób małą celebrację, choćby symboliczną. Demonstrują swoją pewność, że łaska już jest w drodze. Czy zobowiązujesz się odprawić tę nowennę z prawdziwym oddaniem? Jeśli tak, przygotuj się na to, by być świadkiem, jak wiara przenosi góry. Jest jeszcze coś, co uważam za fundamentalne do wspomnienia – miłosierdzie. Święta Filomena, jak wszyscy święci, ogromnie ceni ducha miłosierdzia. Jeśli możesz, nawet w środku twoich trudności finansowych, zarezerwuj małą kwotę, aby pomóc komuś, kto jest w jeszcze trudniejszej sytuacji niż twoja. Ten gest hojności, choćby najmniejszy, otwiera duchowe kanały dobrobytu, które często pozostają zamknięte z powodu naszego nadmiernego przywiązania do pieniędzy. Czy zauważyłeś, jak niektórym z najbardziej hojnych osób, które znamy, wydaje się nigdy nie brakować tego, co niezbędne? To nie przypadek. Duchowe prawo dobrobytu uczy, że im więcej dajemy ze szczerego serca, tym więcej otrzymujemy. To boski cykl obfitości. Inna ważna wskazówka: miejcie cierpliwość. Cuda nie zawsze dzieją się z dnia na dzień lub dokładnie tak, jak sobie wyobrażamy. Czasami to, co wydaje się opóźnieniem w odpowiedzi, jest w rzeczywistości Bogiem, przygotowującym coś znacznie większego i lepszego niż to, o co prosiliśmy. Zaufaj boskiemu czasowi. Czy masz trudności z zaufaniem, że sprawy w twoim życiu finansowym się poprawią? To powszechna walka dla wielu z nas, szczególnie gdy trudności się przedłużają. Ale to właśnie w momentach największej ciemności nasza wiara jest najbardziej potrzebna i to właśnie wtedy zazwyczaj dzieją się najbardziej imponujące cuda. Święta Filomena jest znana jako czyniąca cuda, właśnie dlatego, że tak często interweniuje, gdy wyczerpały się już wszystkie ludzkie nadzieje. Gdy lekarze już się poddali, gdy banki odmówiły, gdy wszystkie drzwi wydają się zamknięte, to właśnie wtedy pokazuje swoją moc wstawiennictwa. Chciałbym podzielić się z wami jeszcze jednym ważnym aspektem tego nabożeństwa – znaczeniem propagowania wiary w świętą Filomenę. Jeśli otrzymasz łaskę, której tak bardzo pragniesz, nie zachowuj tego skarbu tylko dla siebie. Podziel się swoim świadectwem, opowiedz o tym nabożeństwie przyjaciołom i rodzinie, którzy również przechodzą przez trudności finansowe.
W ten sposób nie tylko wypełniasz obietnicę złożoną w modlitwie, ale także stajesz się narzędziem, dzięki któremu inni również mogą doświadczyć tych cudów. A mówiąc o dzieleniu się, jeśli ten film porusza Twoje serce, nie zapomnij zostawić polubienia, zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka powiadomień. W ten sposób pomagasz większej liczbie osób poznać to potężne nabożeństwo i jesteś na bieżąco ze wszystkimi nowymi, inspirującymi treściami, którymi dzielimy się tutaj. Czy znasz kogoś, kto obecnie przechodzi przez poważne trudności finansowe? Nie wahaj się podzielić tym filmem z tą osobą. Czasami jesteśmy narzędziem, którego Bóg używa, aby wnieść nadzieję w czyjeś życie. Teraz zastanówmy się nad czymś bardzo ważnym. Dobrobyt finansowy nie jest celem samym w sobie. Pieniądze są tylko środkiem, narzędziem, które pozwala nam żyć godnie i pomagać bliźniemu. Gdy prosimy o dobrobyt, powinniśmy mieć na uwadze, że prawdziwym celem jest życie w pokoju, możliwość opieki nad naszymi rodzinami i posiadanie zasobów do czynienia dobra. Święta Filomena rozumie, że nasze materialne potrzeby są uzasadnione. W końcu żyjemy w świecie, który wymaga zasobów do praktycznie wszystkiego, ale zaprasza nas również do podniesienia naszych myśli, do poszukiwania równowagi między tym, co materialne, a tym, co duchowe. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaka byłaby twoja relacja z pieniędzmi, gdyby wszystkie twoje potrzeby finansowe były zaspokojone? Jak wykorzystałbyś tę obfitość? To ważne refleksje, które wiele mówią o naszych prawdziwych intencjach. Moi drodzy przyjaciele, zbliżamy się do końca tego filmu, ale zanim się pożegnamy, chcę zaproponować małe wyzwanie. Rozpocznij swoje nabożeństwo do świętej Filomeny już dziś. Nie odkładaj tego na jutro. Najlepszym momentem, aby zasadzić ziarno dobrobytu w swoim życiu, jest właśnie teraz. Powtarzaj modlitwę, której nauczyłem, z wiarą i wytrwałością. Rób to przez co najmniej 21 kolejnych dni i obserwuj transformacje, które zaczną się dziać w twoim życiu finansowym. Na początku mogą być małe, nieoczekiwanie, mniejszy rachunek, nieprzewidziany rabat, mały przypływ pieniędzy. Ale w miarę jak twoja wiara i oddanie rosną, cuda również stają się coraz bardziej imponujące. I pamiętaj, kiedy łaska przyjdzie, a przyjdzie, nie zapomnij podziękować. Wdzięczność jest uznaniem, że nie kroczymy sami, że siły większe niż my zawsze są gotowe nam pomóc, szczególnie w najtrudniejszych momentach. Czy zobowiązujesz się do tego doświadczenia wiary? Zostaw w komentarzach swoją intencję, a potem wróć, aby opowiedzieć o rezultatach. Twoje świadectwo może być dokładnie tym, co ktoś musi usłyszeć, aby nie stracić nadziei.
Niech święta Filomena wstawia się za Tobą przed tronem Boga. Niech drzwi dobrobytu otworzą się w Twoim życiu i niech doświadczysz cudów finansowych, które przekroczą wszystkie Twoje oczekiwania. Miejcie wiarę, wytrwajcie w modlitwie i bądźcie otwarci na przyjęcie błogosławieństw, które już są w drodze. Bardzo dziękuję, że byłeś ze mną do tego momentu. Niech Bóg i święta Filomena obficie błogosławią Ciebie i Twoją rodzinę. Do zobaczenia w następnym filmie.